Witajcie ciekawscy! Ekipa Friza niezmiennie już od kilku lat świeci triumfy w polskim internecie i wcale się nie zatrzymuje. Grupę youtuberów i influencerów zna coraz więcej osób w naszym kraju, a ich zasięgi biją na głowę wszystkich innych podobnie działających w sieci. W naszych odcinkach mogliście już usłyszeć o prawie wszystkich członkach ekipy, dlatego czas najwyższy powiedzieć o kimś jeszcze. Patec Wariatec, odkąd tylko pojawił się w ekipie, stał się jednym z ulubieńców internautów. Jednak czy wiecie, że jego przygoda wcale nie zaczęła się u boku Friza? Jakie były jego początki i jaka jest jego historia? Co sprawia, że wzbudza taką sympatię? Zostańcie z nami do samego końca, ponieważ mamy dla Was sporo informacji o Kubie, ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z odcinkami, które publikujemy dla Was każdego dnia. Patec Wariatec, czyli Jakub Patecki, jest dziś jedną z najpopularniejszych osób w polskim internecie. Od samego początku spośród członków ekipy Friza cieszył się ogromną sympatią internautów i fanów. Optymistycznie nastawiony do świata i ludzi, towarzyski, zabawny i rozgadany. To kilka cech charakteryzujących Pateckiego. Jak jednak podkreślał niejednokrotnie, jego zdaniem w życiu szkoda czasu na fałszywych ludzi i fałszywe znajomości. Jego postawa i mówienie widzom, aby uważnie dobierali swoich przyjaciół, utwierdza osoby śledzące los ekipy, że w tej grupie naprawdę musi być sporo przyjaźni. Zdajemy sobie sprawę, że najwierniejszych sympatyków Pateckiego i ekipy trudno zaskoczyć ciekawostkami. Staraliśmy się jednak zebrać najważniejsze informacje i być może czegoś jeszcze nie wiecie. Zacznijmy od tego, że Jakub od najmłodszych lat był rozrywkową osobą. Uwielbia się śmiać i zawsze starał się wywoływać na twarzach innych ludzi uśmiech. Określił się nawet mianem klasowego błazna. Gdy był młodszy, lubił robić magiczne sztuczki. I to usposobienie, choć dojrzalsze, zostało mu do dziś, co niewątpliwie jest jego wielkim atutem. Obecnie jego instagramowe konto ma ponad milion sześćset tysięcy obserwujących i liczby te z każdym miesiącem rosną. Najstarsze zdjęcie, jakie tam dziś znajdziecie, pochodzi z dwa tysiące piętnastego roku, czyli z czasów, gdy był jeszcze całkowicie anonimowym nastolatkiem. Kuba urodził się we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Krakowie, tam też spędził dzieciństwo i chodził do szkoły. Jako młody, dorosły mężczyzna podjął się studiów na Politechnice Krakowskiej na kierunku informatycznym. I jak wiadomo, pomimo coraz większej rozpoznawalności, z którą idą również duże pieniądze, Kubie bardzo zależało na ukończeniu studiów i obronieniu tytułu inżyniera. Czasem można było zobaczyć na filmach udostępnianych przez innych członków ekipy, jak Patecki się uczył lub robił coś na zajęcia. A więc, mimo świetnie rozwijającej się kariery youtubera, nie zamierzał odpuścić i zaprzepaścić nauki. Choć Kuba czuł się spełniony jako student informatyki, wyznał, że w dzieciństwie chciał być żołnierzem wojsk specjalnych, ponieważ fascynowały go trudne misje i zadania. Co ciekawe, w porównaniu do innych twórców, YouTube'em zaczął się interesować bardzo późno. Jak sam wyznał, miał około osiemnastu dziewiętnastu lat i wcześniej prawie w ogóle nie oglądał, nie miał też założonego konta.
Jak niejednokrotnie podkreślał, zanim wszedł w ten świat, oglądał filmiki wybiórczo, te, które mu się wyświetlały lub te, które potrzebował do szkoły. Musicie jednak wiedzieć, że kiedy w końcu zainteresował się tym najpopularniejszym międzynarodowym serwisem umożliwiającym umieszczanie w sieci materiałów wideo, wcale nie rozpoczynał swojej przygody u boku Karola Wiśniewskiego. Zajmował się bowiem własnym projektem. Zanim zaczął nagrywać z Frizem, wraz z przyjacielem Bodziem prowadził kanał pod nazwą Wszystko Vlog, który założyli w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku. Znajdowały się tam różne treści, jednak ich głównym kontentem było wchodzenie do różnych publicznych miejsc za dnia. Następnie ukrywali się, by zostać tam również po zamknięciu. Robili tak zwane nocki, między innymi w zamkniętej Ikei, centrum handlowym, szkole czy w aquaparku. Kręcili swoje filmy i robili różne rzeczy, aby po prostu wyszło fajnie i zabawnie. Odcinki Pateckiego i Bodzia w końcu zaczęły nabierać wyświetleń i przebijać się w świecie YouTube'a, a nawet udało im się wskakiwać na kartę na czasie. Choć od dwa tysiące dziewiętnastego roku nie pojawił się tam żaden nowy odcinek, konto nadal istnieje, więc jeśli chcielibyście zobaczyć Kubę przed kamerami, zanim przyszła wielka rozpoznawalność, możecie wrócić do jego starych filmików. Obecnie Wszystko Vlog ma prawie trzysta tysięcy subskrypcji, a niektóre z odcinków zostały obejrzane ponad dwa miliony razy. Wspólną działalność panowie zawiesili z różnych powodów. W grę wchodził między innymi brak czasu, rozmaite zajęcia i studia. Jak na razie nie zamierzał nagrywać nic nowego, jednak Patecki nie wyklucza tego w przyszłości. I jak wiadomo, pomimo tego, że jego świat zaczął się kręcić wokół Friza, on i Bodzio nadal są dobrymi przyjaciółmi. Ich znajomość trwa od czasów przedszkolnych, mają swoją paczkę i jak podkreślił, ma nadzieję, że ta przyjaźń będzie trwała przez całe ich życie. Wspominając starsze czasy, wyznał, że kanał Wszystko Vlog miał około czterdzieści tysięcy subskrypcji, gdy odezwał się do nich Karol, który dokładnie według słów Pateckiego, cytujemy, był wówczas spokojnym pokemoniarzem i miał z dwieście tysięcy subskrypcji. Spotkali się na mieście, pogadali i był to początek przyjaźni oraz, jak się później okazało, udanego biznesu. Najpierw Patec zaczął pojawiać się gościnnie tylko w niektórych odcinkach Wiśniewskiego. W komentarzach pod filmami można było jednak zauważyć, że widzowie Friza bardzo dobrze go przyjęli i szybko obdarzyli sporą sympatią. Przebijały się również prośby o jego oficjalne dołączenie do ekipy, popierane setkami polubień. I w końcu stało się. Jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku, dokładnie w listopadzie, Patec stał się pełnoprawnym członkiem ekipy. Przez długie miesiące Kuba pojawiał się wyłącznie na filmach publikowanych przez innych członków ekipy. Swój własny profil na YouTubie zdecydował się założyć w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. Dziś ma już ponad milion subskrypcji i chętnie, dość regularnie zamieszcza na nim różne materiały. Warto też wspomnieć, że Friz wcale nie był pierwszą osobą z ekipy, którą Patec poznał. Ta historia sięga daleko wstecz do dzieciństwa Pateckiego, bowiem w podstawówce poznał Trąbę. Jak wyjawił, on i Mateusz chodzili do tej samej szkoły, ale nie klasy, ponieważ Trąbka jest starszy o rok. Chociaż się wtedy nie kumplowali, mijali się na korytarzach, widywali na przerwach i zbijali piątkę.
Biorąc pod uwagę to, że kilkanaście lat później ich drogi się skrzyżowały w ekipie Friza, doskonale pasuje do nich powiedzenie, że świat jest naprawdę mały. Jak wspomnieliśmy na początku, na naszym kanale znajdziecie odcinki o prawie wszystkich członkach ekipy, między innymi o Frizie, Wersow, Trombie, Marcysi, Murcix, Fusialce i Minimajku. Zresztą sprawdźcie później naszą playlistę im poświęconą, do której karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. A czy wiedzieliście, że gdy Kuba nagrywał już filmy na YouTube, miał taki epizod, że opiekował się dziećmi? Pracował jako animator obozowy, zachęcał młodszych do zabawy oraz do interakcji, aby się lepiej poznawały i polubiły. Choć Kuba ma niespełna dwadzieścia cztery lata, jego największym marzeniem jest zamieszkać gdzieś w dżungli albo na wyspie, gdzie jest ciepło i blisko morza, tak aby nie martwić się o nic i móc żyć pełną życia, najchętniej z rodziną i ludźmi, których kocha. Tak też widzi swoją przyszłość, co zdradził między innymi na kanapie Kuby Wojewódzkiego. Cóż, biorąc pod uwagę to, jakie zarobki zbija ekipa Friza, można przypuszczać, że jeśli Patec dobrze pokieruje swoją karierą internetową w najbliższych kilku latach, jego marzenie o mieszkaniu w tropikach może się jak najbardziej spełnić. Jak nie trudno zauważyć po jego instagramowym koncie i zdjęciach, które publikował już kilka lat temu, chłopak uwielbia podróże i odkrywanie różnych zakątków świata. Jak dotąd Patecki w ostatnich latach był singlem i wszystko wskazuje na to, że nadal nie ma dziewczyny. Jak myślicie, czy kiedy spotka tę jedyną, dołączy ona do grupy youtuberów? Najwięksi fani ekipy zapewne będą to wiedzieć, jednak dla tych, którzy jeszcze się zastanawiają, skąd blizna w okolicy ust Kuby, to już wam mówimy. Jak opowiedział, chciał otworzyć drzwi, a że miał pełne ręce, postanowił klamkę złapać zębami. Pomysł nie był jednak mądry i okazał się też bardzo niebezpieczny. Kuba się potknął, a klamka przebiła mu policzek na wylot. Niewiele brakowało, a mogło skończyć się poważnym uszkodzeniem części mięśni twarzy. Brzmi drastycznie, więc dobrze, że skończyło się tylko na tej niewielkiej pamiątce w postaci blizny. Powiedzcie ciekawscy, pamiętacie początki Pateckiego w ekipie Friza? A może wśród was jest ktoś, kto oglądał go wcześniej za czasów Wszystko Vlog? Co w Kubie lubicie najbardziej? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału oraz o tym, że słyszymy się już jutro o siedemnastej. Pa!